Zacznijmy od pytania, które, no cóż, potrafi nieźle nam mieszać w głowie. Czy świat, w którym żyjemy, tak naprawdę jest prawdziwy?
No właśnie, to pytanie jest absolutnie kluczowe w filmie, któremu dzisiaj się przyjrzymy. Mowa oczywiście o 13. piętrze i jego dość niepokojącej wizji tego, czym może być nasza rzeczywistość. No dobrze, wskakujemy prosto w akcję. A ta zaczyna się, cóż, bardzo klasycznie, niczym w starym dobrym kryminale. Mamy morderstwo. I to nie byle gdzie, bo na 13. piętrze.
Okej, więc o co w tym wszystkim chodzi? Ofiarą jest, uwaga, technologiczny geniusz, Hanon Fuller. A kto jest głównym podejrzanym? Oczywiście jego prawa ręka, Douglas Hall. I tu zaczynają się schody, bo Douglas kompletnie nic nie pamięta z tej kluczowej nocy. Pustka. Amnezja. To się nazywa zły początek dnia, prawda?
Dobra, żeby się w tym wszystkim połapać, rzućmy okiem na głównych graczy. Jest oczywiście Douglas, nasz bohater z dziurą w pamięci. Jest Hanon Fuller, czyli ofiara i jak się okaże mózg całej operacji. Nagle zjawia się też tajemnicza Jane Fuller. A nad wszystkim czuwa detektyw McBain, który jest przekonany, że Douglas coś kręci.
I teraz najlepsze. Jedyna wskazówka, jedyna nitka, której może się chwycić Douglas, żeby udowodnić swoją niewinność, nie istnieje w jego świecie, znajduje się gdzieś indziej. To wiadomość z innego świata.
Co to za inny świat? No właśnie, to nie jest jakaś tam prosta gierka wideo. Mówimy o w pełni autonomicznej, żyjącej własnym życiem symulacji Los Angeles z roku 1937. Ale to, co jest w tym naprawdę niesamowite, to jej mieszkańcy. To nie są boty. To samouczące się byty cybernetyczne, które są absolutnie przekonane, że są prawdziwe. Żyją, czują, boją się, a to zmienia wszystko. Okazuje się, że Fuller, tuż przed śmiercią, zostawił wiadomość dla Douglasa właśnie w środku tej symulacji. To jest jego jedyna deska ratunku. Musi więc zrobić coś szalonego, podłączyć się i wejść do tego wirtualnego świata. Nie ma pojęcia, co go tam czeka. I właśnie w tym momencie historia wrzuca piąty bieg, bo okazuje się, że koniec świata może być jak najbardziej prawdziwy. To chwila, w której cała ta misternie utkana iluzja zaczyna pękać w szwach.
Przenosimy się do wirtualnego Los Angeles. Tam pewien barman, Ashton, znajduje list, który Fuller zostawił dla Douglasa. Zżera go ciekawość, więc go otwiera i czyta. A to, co tam znajduje, to jest absolutny wstrząs. Ashton staje się pierwszym mieszkańcem symulacji, który odkrywa, że cały jego świat to kłamstwo.
Wyobraźmy sobie ten szok. Co robi się z taką wiedzą? Ashton kompletnie rozbity wsiada do samochodu i po prostu jedzie przed siebie. Jedzie tam, gdzie drogowskazy krzyczą zawróć, w miejsca, których nie ma na żadnej mapie. Jedzie aż do samego, dosłownego końca swojego świata. I co tam znajduje? Nie ocean, nie góry, ale coś znacznie gorszego. Niedokończone, zielone, siatkowe model graficzny. Pustkę.
Koniec mapy. Jego słowa mówią wszystko. To prawda. To wszystko oszustwo. To nie jest prawdziwe. W jednej chwili całe jego życie rozpada się w pył.
Ale to, co odkrył Ashton w symulacji, to dopiero początek, bo ta prawda ma swoje odbicie w świecie Douglasa. Właśnie teraz poznajemy prawdziwą naturę rzeczy, relacje, użytkownika i jego marionetki.
I teraz uwaga, bo to jest ten moment, który wywraca wszystko do góry nogami, ten największy zwrot akcji. Okazuje się, że świat Douglasa Halla, jego Los Angeles lat 90., to też jest symulacja komputerowa.
Jak to w ogóle możliwe? To proste i jednocześnie przerażające. Mamy tu do czynienia z warstwami rzeczywistości, jak w matrioszce. Na samym szczycie jest ten, powiedzmy, prawdziwy świat, rok 2024. Tam żyją Jane i David. Poziom niżej jest ich symulacja, czyli świat Douglasa. A jeszcze głębiej, wewnątrz symulacji Douglasa, jest kolejna, to Los Angeles 1937 roku. Symulacja w symulacji.
I nagle wszystko zaczyna mieć sens. Motyw morderstwa Hanona Fullera staje się jasny. Dlaczego zginął? Bo odkrył prawdę. Zdał sobie sprawę, że jest tylko programem. A dla twórców systemu taka wiedza to błąd. Błąd, który trzeba było natychmiast wyeliminować.
Więc kto pociągnął za spust? Prawdziwym zabójcą jest David, mąż Jane z tego prawdziwego świata. To on jest użytkownikiem Douglasa. David to idealny przykład tego, jak absolutna władza korumpuje. Traktował ten wirtualny świat jak swój prywatny plac zabaw. I tu jest ten niesamowity paradoks. To Douglas, program komputerowy, okazuje się być bardziej ludzki niż jego stwórca.
Wszystko to prowadzi nas prosto do wielkiego finału, a wraz z nim do tych najważniejszych, fundamentalnych pytań o naturę naszej rzeczywistości.
A finałowa konfrontacja jest naprawdę szalona. David, prawdziwy morderca, używa ciała Douglasa jak awatara, żeby zabić Jane. Ale w tym samym momencie, w tym prawdziwym świecie roku 2024, Jane zabija fizyczne ciało Davida. I wtedy dochodzi do czegoś, czego nikt nie przewidział. Gdy użytkownik umiera, świadomość Douglasa wskakuje na jego miejsce, zostaje przetransferowana do ciała Davida.
I tak oto Douglas się budzi. Ale to już nie są lata 90., to nie jest jego mieszkanie. Budzi się w futurystycznym świecie roku 2024. W nowym ciele, w tej, jak się wydaje, ostatecznej prawdziwej rzeczywistości. I wreszcie, nareszcie jest z Jane.
Jane wypowiada w pewnym momencie bardzo ważne słowa o Davidzie. Uczynił z siebie Boga. I to go zepsuło. I to chyba idealnie podsumowuje jeden z głównych tematów filmu.
To takie mocne ostrzeżenie, prawda? O tym, co się dzieje z człowiekiem, gdy dostaje absolutną władzę bez żadnych konsekwencji.
Historia Douglasa w pewnym sensie dobiega końca. Ale nas zostawia z tym jednym wielkim, niepokojącym pytaniem. Bo skoro oni, postacie z symulacji, mogli się dowiedzieć, że ich świat nie jest prawdziwy, skoro mogli się przebudzić, to co to mówi o nas?